Proszę, proszę, proszę. Zapraszam wszystkich dziennikarzy. Witam gorąco. To są nasi dziennikarze. Witam na konferencji prasowej. Wielka prośba, porada, żebyście zostali do końca konferencji, bo wtedy zaproszę wszystkich do restauracji, więc opłaca się zostać. No, tym bardziej, że goście dzisiaj są naprawdę niezwykli. Proszę Państwa, zakończył się sezon skoków narciarskich. Dopiero co był konkurs w Planicy i właśnie stamtąd prosto przylecieli do nas, przywitajmy ich oklaskami, nasi wspaniali skoczkowie, reprezentacja Polski! Oto oni! Tak, to nasi bohaterzy, nasza trójka ze sternikiem. Wreszcie widzimy ich z bliska, bez tych gogli, bez tych okularów. Widzimy, jak wyglądają. Tak, tak. Proszę bardzo, oto oni. Oto oni, trener Kruczek,
Dzień dobry.
Kamil Stoch,
Dzień dobry.
Jan Ziobro
Witajcie.
i oczywiście Piotrek Żyła. No tak, Piotrek Żyła jak zwykle przywitał się po swojemu. W tej formie to on zawsze jest. No i, drodzy Państwo, no cóż, w tym roku, co tu dużo mówić, wielkich sukcesów nie odnieśli. No, tym bardziej doceńmy to, że mieli odwagę. Powiedziałem coś śmiesznego, Piotruś?
Nie.
To co się śmiejesz?
Bo mam nowy kombinezon.
Mhm. <laughs> Cały Piotrek, nowy kombinezon. <laughs>
Nowy kombinezon i mnie metka tutaj po udzie dylda.
Dylda, no.
A wiecie dlaczego kombinezon nazywa się kombinezon?
Dlaczego?
Bo trzeba kombinować, jak tam łapę wsadzić.
Piotrek, proszę cię, daj spokój, Piotrek!
Piotrek.
Piotrek, proszę cię, przestań już, no.
Tak, wracając do przerwanej myśli, no rzeczywiście w tym sezonie nasi skoczkowie nie odnieśli może tak spektakularnych sukcesów, jak nasi złoci siatkarze czy brązowi szczypiorniści, no ale tym bardziej doceńmy ich odwagę, że tutaj stoją. No cóż, taki jest sport i nie warto się nad nimi znęcać. Proszę bardzo, są do Państwa dyspozycji. Komu chcecie zadać pierwsze pytanie?
Panu.
Mi? Nie?
Tak. Nie lepiej było zaprosić na konferencję prasową szczypiornistów albo siatkarzy zamiast tych kalek?
O nie, przepraszam bardzo, to nie był najgorszy sezon. Zdobyliśmy jeden medal.
Tak.
Tak. Tak.
Poza tym tam ci nie mogli, no dzwoniłem, dzwoniłem, nie wiem, w piwnicy siedzą, proszę bardzo.
Ja mam pytanie. Mieszko Minkiewicz, sporty leżące.
Widać, widać.
Ja mam pytanie do pana Kamila Stocha. Co się powinno zmienić w polskich skokach?
Polskie skoki powinny być dłuższe i ładniejsze.
Dziękuję.
Proszę.
Teraz to wie.
Tak jest. Proszę bardzo, proszę, słuchaj.
Jeśli można, ja mam pytanie do pana Ziobry.
No.
Pogodził się już pan z Kaczyńskim?
No, przecież ja go nie znam.
Jak to pan nie zna?
Nie, przepraszam, to jest pomyłka, bo to jest Janek Ziobro, a pan mówi o Zbigniewie. Zbigniewa tu nie ma.
Naprawdę?
Naprawdę.
Jezusie kochany, co ja powiem w redakcji.
To są skoczkowie.
To dobrze, to w takim razie mam pytanie do trenera. Co pan powie o skokach Stefczyka?
Czy ich skokach?
Stefczyka, proszę pana.
Nie znam człowieka, no.
Ja też nie.
Pewnie, teraz się koło dupy zapaliło, to już nikt nikogo nie zna.
Dobra, dobra. Proszę, jakieś inne pytania, proszę, śmiało.
Tak. Ja mam pytanie. Mateusz Sitko, Sport. Mam takie pytanie do trenera Kruczka.
O.
Co się stało z waszą formą z ubiegłorocznej zimy?
To samo, co z tegoroczną zimą.
Czyli co?
Nie było jej.
Ale dlaczego?
Bo było ciepło i nie padał śnieg.
Tak.
Naprawdę nie da rady zaprosić tych szczypiornistów albo siatkarzy?
Człowieku, dzwoniłem do nich po 10 razy, nie odbierają, proszę.
Mogę? Tak?
Tak.
Grzegorz Dolniak, Głos Młodzieży. Pytanie do pana, do Jana Ziobry. Janku, w tym sezonie każdy twój skok wyglądał tak, że wychodziłeś z progu i spadałeś jak kamień. Możesz mi to wytłumaczyć?
No na tym polega grawitacja.
To tak, ale ty tej grawitacji wyraźnie pomogłeś, bo patrzę na ciebie. W niczym nie przypominasz tego chudego, szczupłego, wręcz wygłodzonego skoczka sprzed poprzedniego sezonu.
No ale ja jem tylko bułkę z bananem.
Za to co 5 minut.
No ale sam trener mówił, że systematyczność w sporcie jest najważniejsza.
A, przepraszam, w ogóle smaczna jest ta bułka z bananem?
Człowieku, jak się ją zawinie w boczek i jeszcze się bunt wsadzi do środka, człowieku!
Dziękuję.
Dobra.
Patrz.
Proszę.
Przepraszam, Sławomir Misiurek, portal Lubię Ciepło.
Mam pytanie do trenera Kruczka. Co się dzieje z Maćkiem Kotem? Za każdym razem ma najniższe noty za styl.
No, Maciej Kot ma kłopot z lądowaniem. Kot spada na cztery łapy oczywiście. Co prawda szczęściarz, ale za to nie przyznają punktów.
Dzień dobry, magazyn ilustrowany Panorama Krocza. Pytanie do Piotrka Żyły. Piotruś, dlaczego tak strasznie zawiodłeś w tym sezonie?
A no, <laughs> ale to każdy ma słaby sezon. No, Breaking Bad, ci od honoru.
Tak.
No, wszyscy mają słaby sezon.
Nie. Naprawdę, błagam pana, niech pan zadzwoni no do tych szczypiornistów albo siatkarzy.
O, w sensie człowieku, no dzwoniłem ile można. Piotrek, ja mam do ciebie pytanie, bo patrzyłem na twoje skoki. Powiedz mi... Piotruś, powiedz mi, halo, spójrz na mnie. Piotrek. O.
Nie jedz go!
Piotruś, powiedz mi, gdzie się podziała twoja bajeczna technika?
A no właśnie nie wiem, gdzie się podziała, bo to niby robię wszystko to samo, no. Siadam na belce, sprawdzam, czy mam narty, czy mam gogle. Nie, gogle to mam zawsze.
Po co ci?
<laughs> Bo jak czegoś nie wiem, to sobie wygogluję, nie? No i...
Piotrek, ja cię proszę bardzo, no.
No ale panie trenerze, no zawsze to... Siadam na tej belce, sprawdzam narty, czy w dobrą stronę siedzę. A potem to tylko pan trener macha, no i siup.
I co wtedy myślisz?
I wtedy myślę, że powinienem chyba slipki luźniejsze założyć. Ale to naprawdę tak trwa tylko chwilę, bo zaraz jest wyprost i lecę.
Czy czujesz się wtedy jak ptak?
<laughs> Co?
Czy czujesz się wtedy jak ptak?
Nie.
A dlaczego?
No ptaki nie latają z nartami.
No i co dalej?
No i co dalej? No i się zastanawiam, czy wszystko jest w porządku, czy kombinezon zapięty, bo jak tu wiatru nawieje, prawda, to... I nosopel zimno tylko, prawda? No i lecę, i lecę, i lecę.
Leci, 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 dobrze. Póki leci, to może ja zadam pytanie Kamilowi Stochowi. Kamil, po olimpiadzie miałeś sobie zrobić wolne.
Miałeś odpocząć, wyjechać na urlop. Pojechałeś na ten urlop, wróciłeś, ale miało się wrażenie, że no, nie odpocząłeś, że nadal no, narty cię palą w nogi. Dlaczego?
No tak, bo miałem wypocząć, miałem sobie zrobić przerwę od skoków, ale niefortunnie, po prostu zwykły ludzki błąd.
Tak?
Pojechałem odpoczywać do Egiptu, z żoną do Egiptu, no i...
No, to najlepsze miejsce, żeby zapomnieć o nartach.
No tak by się wydawało, ale już pierwszej nocy było strasznie gorąco, strasznie chciało mi się pić, napiłem się wody z kranu. No i wiadomo, jak to się człowiek napije wody z kranu w Egipcie, no to <laughs> prawda, miało być słońce, plaża, a przez 2 tygodnie był jednak narciarz, także...
Dobrze. Ale już ci przeszło, tak?
Dobra.
Dobra. Dobrze. Wróćmy może do żyły, do Piotrek, ty powiedz coś.
No ja lecę!
No i lądujesz, tak?
A, no to jest sygnał, otwieram klapy, potem na końcu robię takiego zygzaka, nie?
Lądujesz.
Robię zygzaka, podjeżdżam pod tą tablicę, tam gdzie się te wyniki, ile skoczyłem i myślę, a skoczyłem ze 130 metrów! <laughs> Patrzę, a to tylko 80.
Ale dlaczego tak mało?
A to nie wiem, trzeba by się zapytać tych, co wyświetlają te cyferki.
To może ja mam pytanie. <laughs> Tak, mam pytanie do trenera Skoczka.
Kruczka, kruczka.
Tak, do trenera naszych kruczków. Panie trenerze, no wygląda pan na przygnębionego.
Ja tylko tak wyglądam.
Proszę nam zdradzić, jakie pan ma plany na następny sezon?
Zajmę się szczypiorniakiem albo siatkówką.
Ambitne plany, a ja mam jednak na koniec pytanie do wszystkich naszych zawodników, trenera także. Powiedzcie nam, tu wszystkim widzom, czy macie jeszcze w sobie głód sukcesu?
Tak!
Tak.
Tak.
A to trzeba by wszystkim gastroskopię zrobić.
Do busa! Już! Zabieram was! Do busa! Precz!
No, a ja, tak jak wam obiecałem, zapraszam wszystkich dziennikarzy do restauracji. Pokażę wam, co byście zjedli, jakby był poczęstunek. Proszę.
O, jest w końcu zasięg. Mam 10 nieodebranych.
Ja też.
Ja też.
O, i SMS. Zapraszamy panów szczypiornistów na konferencję prasową.
Godzinę temu.
No i w tym miejscu.
Spóźniliśmy się.
No ale przecież ktoś nas zatrzasnął w toalecie.
Zablokowali drzwi deską.
To nie była deska.
A co?
Narta do skoków.